Piotr Wasześcik, witam ze studia Telewizji Mazury. Moim dzisiejszym gościem jest pani rektor dr Agnieszka Górska, rektor Olsztyńskiej Szkoły Wyższej. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Pani rektor, Olsztyńska Szkoła Wyższa już kształci 25 lat, ale w tym kształcie funkcjonuje od 1 października 2019 roku. Proszę przybliżyć historię, dlaczego tak jest.
Nowa struktura uczelni, która powstała 3 lata temu. Powstała ona w wyniku włączenia Wyższej Szkoły Informatyki i Ekonomii Towarzystwa Wiedzy Powszechnej do Olsztyńskiej Szkoły imienia Józefa Rusieckiego. Tym samym stworzyliśmy, ja nie powiem, że nową uczelnię, bo z dwóch uczelni powstała jedna uczelnia. Uczelnia o szerszym profilu kształcenia i na pewno uczelnia na miarę tych czasów i tych potrzeb, ale także uczelnia, która powstała, dała możliwość funkcjonowania dalej tej historii obu poprzednich uczelni i kontynuacji dorobku naszych poprzedników, założycieli obu olsztyńskich dużych uczelni niepublicznych.
Jest pani rektorem w zasadzie obu tych uczelni, bo wcześniej była pani rektorem Wyższej Szkoły Informatyki i Ekonomii, a po połączeniu została pani rektorem Olsztyńskiej Szkoły Wyższej. Czy to była dobra decyzja?
Ale to ja nie mogę tego określić, czy to była dobra decyzja. Czy to była dobra decyzja? Ja tej decyzji nie podejmowałam, zostałam poproszona o sprawowanie tej funkcji, wyznaczona do sprawowania tej funkcji. Jest mi niezmiernie miło, zarówno było mi niezmiernie miło zostając rektorem Wyższej Szkoły Informatyki i Ekonomii TWP, jak i po połączeniu rektorem Olsztyńskiej Szkoły Wyższej. Są to wyzwania, są to obowiązki, ale jest to praca, którą bardzo lubię wykonywać, a przede wszystkim podejmować cały czas coś nowego, działać dla studentów, dla społeczności lokalnej. Znaczy tutaj dużo można byłoby mówić i dużo opowiadać, w jaki sposób ta praca się odbywa i jak to zaangażowanie na czym polega, ale przede wszystkim to trzeba lubić i trzeba to czuć, a ja się w tym dobrze czuję.
Pani rektor, w tej chwili jest już po maturach. Na pewno przygotowaliście, i to jest też czas dla uczelni na rekrutację, na pewno przygotowaliście ciekawą ofertę.
Tak, ta oferta od nowego roku akademickiego, czyli 2022-2023, troszkę się u nas zmienia. Powiedziałabym, że taki nawet nie lekki, ale lifting jest oferty edukacyjnej. Przede wszystkim z tego względu, że już mamy do oferty wprowadzone dwa nowe kierunki, które proponujemy naszym kandydatom. Mówię tutaj o studiach pierwszego i drugiego stopnia na kierunku zarządzanie.
i o studiach inżynierskich na kierunku informatyka. W tej chwili już prowadzimy nabór, czyli z 7 kierunków, które do tej pory proponowaliśmy kandydatom na studia, mamy już 9 kierunków. Czekamy jeszcze na decyzję Polskiej Komisji Akredytacyjnej i Ministerstwa odnośnie dwóch kierunków. Mam tu na myśli logistykę i przede wszystkim powrót uczelni do kształcenia nauczycieli, czyli zgoda na ponowne kształcenie nauczycieli w uczelni niepublicznej, w takiej jak nasza, dał nam możliwość uruchomienia oferty na ponowne kształcenie nauczycieli na kierunku wychowanie fizyczne, co jest bardzo ważne, filologia angielska na kierunku pedagogika, ale także złożyliśmy wniosek na kierunek pedagogika przedszkolna i wczesnoszkolna. Czyli chcemy powrócić do kształtu takiej oferty dla nauczycieli, która była przed 3 laty, zanim ustawa spowodowała to, że musieliśmy zaprzestać kształcenia w tym kierunku. Ale wszystko jest na dobrej drodze i mam nadzieję, że od 1 października tak to właśnie będzie wyglądało.
Może Pani dla naszych widzów przypomnieć, jakie są pozostałe te kierunki oprócz tych dwóch nowych?
To ja serdecznie zapraszam na wszystkie kierunki kształcenia, bo myślę, że każdy jest w stanie znaleźć w Olsztyńskiej Szkole Wyższej coś dla siebie. Przede wszystkim też niektóre kierunki to zawody przyszłości. Zapraszam na fizjoterapię, na kosmetologię, na wychowanie fizyczne, filologię angielską, pedagogikę, administrację, ekonomię i o tym, o czym przed chwileczką wspomniałam, zarządzanie i informatykę, a myślę, że za chwilę logistykę i pedagogikę przedszkolną i wczesnoszkolną. Także jest tutaj cały wachlarz i mam nadzieję, że każdy znajdzie coś dla siebie.
Przeglądając Waszą stronę internetową, zauważyłem ciekawą ofertę. Ofertę przede wszystkim dla ludzi młodych, w wieku 18, chyba 25 czy 24 lata, gdzie można studiować za darmo, ale mało tego, jeszcze ci ludzie mogą otrzymać też pracę. Co to w ogóle za propozycja?
A to jest propozycja Olsztyńskiej Szkoły Wyższej, ale to jest nowe przedsięwzięcie projektowe. W ramach projektu, oczywiście to nie tylko my jako Olsztyńska Szkoła Wyższa jesteśmy tutaj twórcami tego przedsięwzięcia. My po prostu weszliśmy w projekt z jeszcze innym podmiotem, właściwie z dwoma innymi podmiotami. Są to oczywiście pieniążki strukturalne, tak, z funduszy pozyskane na kształcenie, przeznaczone są na kształcenie młodego pokolenia. I rzeczywiście ten projekt jest skierowany do osób młodych, wchodzących na rynek pracy, kończących kształcenie w szkołach średnich, bądź też takich, które już to kształcenie zakończyły jakiś czas temu, a jeszcze nie znalazły swojego pomysłu na swoje życie, czyli dla osób między 18 a 25 rokiem życia. I podejmując kształcenie, kandydat jednocześnie podejmuje pracę. Za tą pracę dostaje wynagrodzenie.
Czyli krótko mówiąc, pracodawca, który go zatrudni, który podpisze umowę z agencją pracy, będzie miał tego pracownika za darmo, więc to jest wartość dodana dla pracownika, dla pracodawcy. Dla pracownika to, że idąc ma zagwarantowane miejsce pracy, podejmując studia, dostaje za to wynagrodzenie. Oprócz tego z projektu opłacana jest pełna edukacja, czyli czesne za studia za ten czas, na który jest podpisana umowa, czy to są studia pierwszego stopnia, drugiego, czy też studia jednolite. Oprócz tego jeszcze jest dopłata do mieszkania, czy też pokoju, internatu.
Czyli projekt jeszcze pokrywa dodatkowe koszty.
To są dodatkowe, nie koszty, tylko dodatkowe profity, które uzyskuje kandydat.
Ale koszty dla studenta.
Koszty, których nie poniesie, bo będą one mu sfinansowane. Czyli mieszkanie, tudzież pokój, czy internat, dojazd na studia, jeżeli jest poza miejscem zamieszkania uczelnia się znajduje. No i coś takiego, co już nie wszyscy dostajemy pracując, tak zwana stare przysłowie grusza, czyli pieniądze wakacyjne po każdym roku zakończenia studiów. Jeszcze są pieniążki na to, żeby sobie odpocząć i gdzieś wyjechać. Także oferta, która jest nakierowana w tej chwili na młodego człowieka. I chcę powiedzieć, że to nie tylko kandydat, który przyjdzie do nas na studia. Studenci, którzy już u nas studiują, a stracą pracę, czy są osobami bezrobotnymi i podejmą pracę w ramach tego projektu, też będą mieli sfinansowane kształcenie. Czyli w trakcie studiów można też przejść jakby na inny tryb finansowania studiów pod warunkiem podjęcia pracy. I trzecia rzecz też bardzo istotna, i myślę, że w tym czasie, w którym się tutaj obecnie znajdujemy, mam na myśli wojnę na Ukrainie i to, że mamy tylu uchodźców i mamy wśród uchodźców młodych ludzi, którzy być może z jakichś powodów jeszcze u siebie na Ukrainie nie rozpoczęli kształcenia, a mają zdaną maturę i chcieliby podjąć studia właśnie na takiej zasadzie w Polsce i na takiej zasadzie w Olsztyńskiej Szkole Wyższej, to też jest dla nich miejsce, czyli dla obcokrajowców też z tego projektu możemy sfinansować kształcenie.
A obecnie dużo naszych właśnie sąsiadów studiuje na uczelni Olsztyńskiej Szkoły Wyższej.
Tak, studentów z Ukrainy mamy na ten moment 46, którzy studiują na studiach pierwszego stopnia na kierunku kosmetologii albo na jednolitych studiach magisterskich na kierunku fizjoterapia.
A jak oni sobie radzą z językiem polskim?
Nie, to oni już przychodząc do nas na studia znają język polski, bo oni studiują w języku polskim, także nawet rekrutując się, jeżeli jeszcze języka polskiego nie znają na poziomie, który jest wymagany egzaminem, tak, żeby wykazać się, że można podjąć studia w języku polskim, to przechodzą kurs języka polskiego wakacyjny czy też wrześniowy, żeby od października podjąć studia I być komunikatywnym, tak, na poziomie wystarczającym, żeby móc studiować. Ponadto my też jako język nowożytny jeszcze, żeby utrwalać, do programu studiów wprowadzamy oprócz języka angielskiego język polski.
Ja jeszcze na koniec chciałbym zapytać, jakie atuty uczelnia proponuje przyszłym i obecnym studentom?
Atuty. Jesteśmy w tej chwili już, a za chwilę myślę, że jeszcze w większym, szerszym kręgu uczelnianym, ale przede wszystkim to, że jesteśmy w Olsztynie, jesteśmy w Kętrzynie, jesteśmy uczelnią niepubliczną i to jest też nasz atut. My bardzo szybko odpowiadamy na potrzeby regionalnego rynku pracy. Bardzo szybko odpowiadamy w ogóle na potrzeby społeczne. Wszelkie inicjatywy, które podejmujemy poza kształceniem, czyli taką pracę na rzecz środowiska naszego tutaj, na rzecz mieszkańców Warmii i Mazur. Inicjatywy dodatkowe dla studentów, czyli projekty, dodatkowe kształcenie, kursy, szkolenia, staże dla studentów, które realizujemy. Wszystko to jest płatne, czyli nasi studenci też mają tutaj z tego dodatkową gratyfikację. To są nasze atuty. Atutem jest to, że jesteśmy otwarci, że kształcimy w profilu praktycznym, że mamy wykwalifikowaną kadrę, że staramy się stworzyć dla studenta przyjazne środowisko, taki drugi dom, bo u nas staramy się rozwiązywać wszystkie, może nie powiem konflikty, ale zaspokajać potrzeby studentów i pracowników na bieżąco. Oczywiście to nie jest tak, że zawsze jest pięknie i kolorowo, bo świat jest tak skonstruowany, że potrzeba, żeby były problemy do rozwiązania i wyzwania trzeba sobie zawsze stawiać. Aczkolwiek myślę, że jest to dobre miejsce, przyjazne i zawsze z serdecznością wszystkich witamy i zachęcamy i zapraszamy. I też z tego względu cały czas się rozwijamy, nie stoimy w miejscu, tylko idziemy do przodu. A w planach na przyszłość, i to niedaleką przyszłość, mamy kolejne kierunki, które mam nadzieję dadzą Olsztyńskiej Szkole Wyższej dobrą pozycję. Ona już jest dobra tutaj na Warmii i Mazurach.
Obecnie jesteście chyba największą uczelnią niepubliczną w regionie Warmii i Mazur.
Tak, jesteśmy największą uczelnią niepubliczną na Warmii i Mazurach. I niech tak zostanie.
Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.
Moim i Państwa gościem była pani rektor Olsztyńskiej Szkoły Wyższej, pani doktor Agnieszka Górska. Dziękuję.
Dziękuję.